Cześć, zapraszam na wykład dotyczący opon mózgowia oraz układu komorowego. Tematy pozornie ze sobą niezwiązane, jednak to właśnie odpowiednie ułożenie opon mózgowia sprawia, iż pojawia się przestrzeń dla płynu mózgowo-rdzeniowego, czyli cieczy produkowanej w układzie komorowym. Zatem myślę, że możemy zaczynać. W takim razie rozpoczniemy od bardzo ogólnego slajdu. Będzie to właściwie przypomnienie wiadomości ze szkoły średniej. Posłużę się ryciną przedstawiającą przekrój czołowy głowy. Mamy tu naniesione poszczególne opony mózgowia, czyli właśnie meninges. Natomiast dodatkowo obok będę tworzył własny schemat. Idąc od zewnątrz, od okostnej, jest przyczepiona dość gruba warstwa, w której, tak jak widzimy na obrazku, mieszczą się zatoki żylne. Jest to oczywiście opona twarda, dura mater. Następnie dużo cieńsza struktura to opona pajęcza, arachnoid mater. Natomiast warstwa ściśle obejmująca mózgowie to opona miękka, pia mater. Interesujące są także przestrzenie pomiędzy poszczególnymi warstwami. Szczególnie podkreślam miejsce między oponą pajęczą a oponą miękką. Jest to przestrzeń podpajęczynówkowa, subarachnoid space. Jest to obszar wypełniony płynem mózgowo-rdzeniowym. Jednak warto także wspomnieć o miejscu pomiędzy oponą pajęczą a oponą twardą. Jest to przestrzeń podtwardówkowa, subdural space. Ma ona mniejsze znaczenie w fizjologii. Co do opony miękkiej, pia mater, to zamieszczam rycinę przedstawiającą korę mózgu, aby podkreślić, że warstwa ta ściśle przylega do mózgowia. Pełni funkcję łączno-tkankowego zrębu utrzymującego kształt struktur O U N-u. Jest bogato unerwiona czuciowo i autonomicznie, co ma na celu regulację naczyniową. Jest to związane z krążeniem płynu mózgowo-rdzeniowego i wyrównywaniem ciśnienia śródczaszkowego. Natomiast istotne jest to, że bodźce mechaniczne nie wywołują bólu. Dlatego też podczas operacji neurochirurgicznych jest możliwe przeprowadzenie rozmowy z pacjentem, czy nawet wykonywanie przez niego złożonych czynności, takich jak granie na skrzypcach.
Cześć! Dzięki za oglądnięcie mojego filmiku. Jeśli jesteś zainteresowany wykładami z anatomii, to zapraszam Cię na moją platformę szkoła anatomii kropka p l. Znajdziesz tam pełne wersje wideo wykładów oraz ponad tysiąc pytań testowych podzielonych tematycznie. Szkoła Anatomii to także miejsce, gdzie możesz rywalizować z innymi studentami, zdobywając osiągnięcia i tytuły, a równocześnie dobrze się przy tym bawiąc. Zatem jeśli chcesz otrzymywać cyklicznie dawki wiedzy, zasubskrybuj mój kanał i zapisz się na newsletter. Linki znajdziesz w opisie filmu. Dzięki Ci za uwagę. Do zobaczenia. Szkoła Anatomii, Maciej Haberka.